Dobra, więc witam was, widzowie, na live'ie. Nie wiem, czy mnie słychać, napiszcie, jeśli w ogóle tam jesteście.
Dobra, widzowie, wbijajcie na serwer. Zaraz wam podam IP na ekranie. No, macie też w opisie. Jeszcze raz witam was. Też, no, powiedzcie, czy mnie słychać. Jeszcze raz was, widzowie, witam na live'ie. IP macie tutaj na czacie. Jeszcze w opisie zaraz wam podam na ekranie. Powiedzcie, czy mnie słychać. Dobra, chyba mnie słychać. Dobra, więc no, jest teraz live. Jeszcze na was poczekam trochę osób. Jeszcze wam trochę podgłośnię mój głos. Dobra, więc wbijajcie, jeśli tam ktoś jest. Już wam tutaj dodaję tekst. Mi wersja 1.21.8. Na koniec live'a w ogóle dostaniecie 10 koła, 10k dla każdego. Dobra. Mam nadzieję, że widać.
Okej, dobra. Nie wiem, czy mnie tutaj słychać. No i dobra. Minecraft. KPW. Wbijaj na live'a, jeśli jesteś na live'ie, zaraz sprawdzę. Dobra. Transmisję. No, mało gra, no wbijajcie, jeśli nie ma tam naprawdę kogo. Dobra. Dobra. Czy jest ktoś? Jest ktoś? O, dobra. Dajcie na live. Ishe. Małpa ishe 1, 2, 3, 5, bo taka jest moja nazwa użytkownika. I będę się z wami bić, tak, będę się z wami bić. Mam rezistkę czwórkę. No, jakieś tam itemki, to tam usprawiedliwienia. Nie, dobra. Niech będzie takie itemki też dla was. Ktoś. Zobaczymy, czy wam się przydadzą, może się przyda. Jest ktoś na live? O, pan Pomidor, witaj. Pomidorek. No, więc Pomidorek udostępnij może komuś tego live'a. Już wam napisałem. KCPW. A, no i będzie koniec eventu szkolnego.
I do wygrania właśnie moja głowa, która sobie dropi. Wbijaj Kacpiwu na live. No, a, dobra. Dzięki, no. Wbijaj Kacpiwu na live. Live. I też z czatu będziemy losować nagrody, więc może się komuś coś przyda z tych nagród. No dobra. Ustaw sobie esmańskie na 10. Dobra. Dobra, no mogę wam rozdawać, no. Live to ci dam. Dobra, sobie się skilluję. Ciebie też skilluję. No, wbijajcie na live. Jest tam ktoś? Jedna osoba. No dobra. Okej. Coś wam tutaj zmienię. Może żeby było więcej osób, troszeczkę takich rzeczy. No, sorry, że już tak długo gram. Znaczy, tak długo. Już jest live, bo już 10 minut, a jakoś nic się nie dzieje. No ale dobra, zobaczmy. Jest ktoś tam? Stan transmisji, statystyki, dobra. Dobra. Świetlenie, dobra. 0 widzę. 51, dobra. Pomidory, udostępnij komuś tego live'a. Serio. No i rozdam wam coś. Właśnie pomidor mówi. No, więc wbijajcie na tego live'a jest. No, naprawdę, proszę was, no. Byście byli na tyle. No, udostępnijcie tego live'a. I czy słychać mnie w ogóle?
No, kanał z S to ja w ogóle prowadzę. No. Wbijajcie na tego live'a, bo naprawdę można wygrać mega itemki. No widzicie, cały esmański set to tutaj mamy z każdej części 5000, czyli 40 tysięcy. Mieczek taki, no taki git. Kilof 15 koła, miecz chyba z 30 można doliczyć. Trójząb 64 tysiące. No i ogólnie będziecie się ze mną bić, jeszcze łuk mam. Strzały, no esmański łuk 16, 32 tysiące, klucze, no koksy jakieś oczywiście. Koksiki, no tak, koksiki. O, i tomy regeneracji, tu jest 128 tysięcy w tym slocie i tu jest 50 tysięcy. Dalej nikogo nie ma. No wbijajcie na tego live'a, bo naprawdę pomidor. Proszę, udostępnij. Dobra. Naprawdę, no wbijcie na tego live'a. Albo ktoś by jeszcze wbił ogólnie na S, no, by się poklepać. Będę się bić